W Polsce są ponad trzydzieści dwa tysiące komisji wyborczych i ćwierć miliona ludzi w tych komisjach ofiarnie, często do późna w nocy, uczciwie pracowało, licząc głosy. Tym ludziom należy się od Wysokiej Izby szacunek i podziękowanie, a nie sianie szurskich teorii spiskowych, których nie powstydziłaby się komisja pana Macierewicza. Jeżeli w konkretnych obwodach doszło do nadużyć, to od ich wyjaśnienia mamy w naszym państwie odpowiednie procedury, a odpowiedzialnością polityków, drodzy państwo, jest stać na straży tych procedur, a nie podważać je i chwiać państwem w imię doraźnych korzyści. I słyszę także, niestety też z ust posłów zasiadających w tej sali, zupełnie szaleńcze scenariusze, żeby nie zwoływać Zgromadzenia Narodowego. Ja chcę powiedzieć bardzo jasno, że ze strony Razem nie będzie zgody na wywracanie porządku konstytucyjnego, a demokracja, koniec końców, zawsze polega na tym, żeby zgodzić się i uszanować taki wynik wyborów także wtedy, kiedy nie my je wygrywamy, bo Polska, drodzy państwo, to jest coś więcej niż wasza i ich wojenka.
Dziękuję. No zastanówcie się, szanowni państwo. Jak tylko przejęliście T V P Info, odwróciło się od niego siedemdziesiąt sześć procent widzów. Jakim prawem nadal ściągacie haracz z Polaków na ten chłam, którego nikt nie ogląda? Dlatego postanowiliśmy wyjść wam naprzeciw w trosce o wasze dobre imię, z, z chęci pomocy w realizacji waszych własnych obietnic składamy projekt ustawy o likwidacji abonamentu i tuby propagandowej, jaką jest T V P Info z Wysocką Schnepf na czele. Zobaczymy, czy zagłosujecie za własnym projektem.
To są ludzie, którzy wykorzystywali Pegasusa, zakupili go za miliony złotych z pieniędzy publicznych, aby podsłuchiwać szefa kampanii wyborczej. Ja wiem, że próbujecie krzyczeć. Szanowni Państwo, drodzy przede wszystkim obywatele, którzy oglądają tę, tą transmisję.
Subskrybuj po więcej.